Witam serdecznie w kolejnym odcinku Matiz z salonu. Proszę Państwa, moje jakby odczucia są strasznie sinusoidalne w tym momencie, bo zaczyna być ładnie, ale to, co było dzisiaj rano, to ja się załamałem po prostu, że nic z tego nie będzie. Ludzie pisali, że w całej Polsce są straszne burze i one może są, ale w Warszawie jest ładnie. Zobaczcie. Na szczęście. Może się wszystko uda. Zobaczymy, ile autek przyjedzie, ile ludzi się nie zniechęci tym wszystkim. Do zobaczenia. Jeszcze jest godzina do zlotu, a już jest kilka egzemplarzy Matizów. Także wszyscy są zniecierpliwieni, ale też z obawami patrzymy na pogodę, bo jest średnio. Ale na pewno się uda. Tutaj jest też baner. Także na razie jest spoko. Jest za 15 pierwsza. Za 15 trzynasta jest. Jest na razie nas 10 autek. Zapowiadają się jeszcze trochę, ale no pewnie tak do 15 dojdzie i będzie wszystko. No coś jedzie. No, proszę Państwa, mrozi się to wszystko. Coraz więcej uczestników jest. Już mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 Matizów. 16 Matizów jest już lub więcej.
You set my heart on fire, fill me with love, Maybe
No i tak.
untouchable.
Jest kapustka.
Couldn't get much higher. My spirit.
Ten Andrzej fajny gadżet przyniósł, zobacz. Kapustę, bo to kapusta jest.
To dla ciebie?
Nie, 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 to jest, się nazywa kapusta, tak wiesz. To czy to jest 17, czy mi się wydaje?
Chyba przestawił samochód.
Chyba tak. Czyli 16.
Nie, 16.
No i fajnie.
Przestawił samochód.
Na razie stan jest 16 czy 17, ustawiamy się.
Tego jeszcze nie grali.
No tego jeszcze nie grali. Kolejne Matizy.
Dlatego ja całe swoje auto łącznie zużyłem na nie chyba z 2,5 kilo. Każda śruba trzeba wrzucić do wiadra ze smarem, wkręcam, wytrzeć handlę, wrzucić, wkręcić, wytrzeć handlę.
Trwa ustawianie teraz Matizów, tam Tomek się tym zajmuje.
What doesn't kill you makes you strong.
No proszę Państwa, mamy tutaj już pobity rekord tamtego roku. Mamy też widzów, właśnie podjeżdża ktoś tam.
Dokumentacja,
Dlatego tutaj jeszcze jest dookoła Matizów. Tutaj jest słynny Matiz Camper. Tutaj mamy Matiza i tu kolejnego. I tutaj słynny Golden.
Tutaj mamy parę młodych, no jak zwykle tutaj jest. Słuchajcie, nawet pasuje wam do ten samochód. Chyba, ale specjalnie się chyba ustawiacie tutaj,
Ale to nie nasz ślub.
A to!
żeby już czuć atmosferę po prostu.
Już tak, poczuć.
A nasz też jechał do ślubu.
Tak.
Tak?
Na Stare Miasto, no.
Dekoracja była, no.
Ale dekoracja była dużo większa.
No tak, no tutaj to tak. Oni przyjechali z koroną w tamtym roku. Z koroną tam na tym, tam przy antenie taką położoną, a teraz wybornie.
No.
Pomysły mają fajne.
No.
Później ten, jakieś marsze mają tu pozamykane, jerozolimskie i tak dalej.
Dopiero z czasem ta myśl ewoluowała do tego, żeby stworzyć najmniejszego kampera na świecie. I szukałem tak naprawdę odpowiedniego pojazdu na to, żeby takiego kampera stworzyć. No i Matiz się nasunął jakoś tak chyba dosyć szybko i to był taki naturalny wybór, bo pewnie jak sami wiecie, to jest tani samochód w zakupie, tani samochód w doprowadzeniu go do dobrego stanu. Te części są fajne, tanie i samochód też nie jest skomplikowany. Mało tego, on ma dosyć taki szeroki rozstaw osi, jest dosyć przestrzenny w środku, mimo swoich małych wymiarów.
Tutaj Hubert opowiada teraz nam o swoim Matizie kamperze, ale fajnie to wygląda, słuchajcie, na żywo to jest w ogóle co innego niż w tej telewizji. Pięknie, pomysłowo,
To wszystko jest zabudowane w taki sposób, że niby można do tego dojść, ale jest to bardzo niewygodne.
coś niesamowitego.
W ogóle niewygoda to jest chyba hasło tego samochodu. Niewygoda i brak widoczności, bo Pojadę tam, gdzie wysokość i szerokość geograficzna przecina się 40. Wychodzi to we wschodniej Turcji, w takich dosyć wysokich górach, ale skończyłem go, jak miałem 41 lat. To już doszedłem do wniosku, że ta Turcja jest nieaktualna, a Nordkap jest taką mekką chyba wszystkich osób, które jeżdżą kamperem. To jest takie miejsce, które mnie... W poniedziałek pojechałem do pracy.
No. Słuchajcie,
Jakie to życiowe!
dziękujemy bardzo, panie Hubercie.
Macie jakieś pytania, to ja bardzo chętnie opowiem.
Pytanie właśnie, czy wozisz jakieś części zapasowe?
Tak.
Linkę.
Teraz już tak.
Tak.
Części te, które mi się nie przydają.
Co w Szwajcarii ci wysiadło?
W Szwajcarii mi wysiadła linka od sprzęgła. Czy żona mnie puści? Nie. Myślę, że tak. No, z jednej strony ona się wykazuje naprawdę dużą cierpliwością. Ja cały czas mówię, że ona jest chyba największym bohaterem tych wyjazdów, bo no wiadomo, martwi się o mnie, ale mnie też wspiera w tym. No, w momencie, kiedy się okazało, że się troszeczkę realizuję w tym podróżowaniu tym Matizem, to naprawdę czuję takie ogromne wsparcie. Cieszę się na takie wydarzenia jak na przykład to jak teraz, <laughs> że mogę pojechać poopowiadać troszkę. Cieszę się na...
O, dziękuję. Musisz wytłumaczyć w domu.
Wytłumaczę.
Dobrze, <laughs> o co chodzi.
Wszystko wytłumaczę.
Dwie ręce.
No i jak się podoba ten kamper telewizyjny? To jest w telewizji nawet był. Także tak, to już grubo nawet, bo fajnie. No.
Gdzie jest nasza różowa landrynka?
Brawo!
Proszę bardzo.
Brawo.
No jak jesteś inteligentny, to kupujcie, ja mówiłem zawsze, no to ona, a jednak to on. Matiz Seledynek.
Brawo!
Gratuluję. Także w kategorii 4, jakbyście mieli pomysły na inne, to...
Najbardziej zażarty job.
Weźmiemy pod uwagę, dobra. Słuchajcie, teraz tak.
Albo najtrudniejszy.
No jak z ex aequo wszyscy by wygrali.
Tak. Ma najwięcej laminatu na
<laughs>
Nie, już nie.
To
Tak. No słuchajcie, teraz tak, dostaliście numerki i oczywiście nagrodzeni już nie podchodzą.
Tak.
Poprosimy po kolei, dobrze? Ktoś niech powie, który ma numer i podchodzi do nas.
Numer 3 chyba, nie? Misiu, który masz
Jedynka!
Jest dwójeczka.
Proszę bardzo. Nie.
Zaczynamy od trójeczki.
Trójka wtedy.
Proszę bardzo.
3, wybierz panie, 3.
Numer 3! Dwóm osobom już dałem, więc też może być cisza w pewnym momencie.
Trójka.
No cztery,
4.
Numer 4.
tak jest.
Ale powiem ci, słuchajcie, miałem kiedyś macie
Nie ma.
Do ostatniej paróweczki.
No nie chcą nagród, no.
No słuchajcie, numer 5.
To nie chcę, no to piątka.
Jak u lekarza.
Nie ma. Którego to ktoś numerował?
Ale rzymską może tam już napisano.
Że niby zawyżałem? Dobra, to idziemy dalej, 7.
Nie ma.
Znajdziemy.
Szóstka.
Nie.
Wszyscy stracili. O, proszę bardzo. A jeszcze rameczki.
Ale będą rameczki, podejdziecie później po rameczki, dobra?
Tak.
Bo tak nie będzie ciężko nam wyjmować.
No.
To teraz tak, siódema.
Siódemka, ja.
Tak jest, proszę bardzo. Ósemka.
Idzie, idzie, idzie.
Jest.
Jest, numer 8.
Wytrwał.
Dzięki.
Zaraz jeszcze te rameczki będziemy dawać.
Dobra, dziewiąteczka.
Dziewiątka.
9.
10, 10, 10, proszę bardzo.
10.
To 11.
11.
Brawo, no.
Za przybycie 12.
Jest.
12, proszę bardzo. Trzynasteczka. Szczęśliwa, szczęśliwa wszystkich. Dziękuję i fajnie. Jeszcze to jest nie koniec, bo zaraz ogłosimy coś.
O właśnie, jest i 14. Słuchaj, uważaj.
Jak tyle pustych tych możesz
Cenne rzeczy w środku.
poprosić, że jesteś na zlocie, ja i sobie patrz.
15.
Ja ci kubka nie dam,
Brawo! Brawo, brawo, brawo.
16.
będziesz w domu płakał.
Dobrze.
A
Ja ci mówię.
17.
Nie będzie
Dzięki, że przyjechaliście.
Dzięki, dzięki, to jest dobra robota.
To teraz tak, właśnie 12, 18.
Mówię, to ja 18. 19.
I nie masz kubka.
19 nie ma.
15 nie ma?
Słuchaj, pan chciał ci dać plakietkę, ty nie chciałeś.
Samochód został po...
A może słuchajcie, numer, który tam to pompa
A może też.
22.
21. A, to jesteście
22.
Tak jest.
Brawo. A, tu jest. Kurczę. Dzięki, że wpadły
23.
Dostał.
To jest 23.
Dostał już. Dostał.
A, dobra, 24.
25.
Dzięki wielkie.
Czyli ma to był 25, tak?
Tak.
26.
6. 27 jest tu.
A 26.
A 26? Nie wiem, gdzie jest. Tu masz 27, proszę bardzo. Dzięki, że pomiło trudno.
To jest brawa dlatego dla pani plus Matiza. Dla Matiza. Nie, nie, dla pani i Matiza. Słuchajcie, 26, 27, 28.
Nie, już nie było.
8.
28, to ja.
No kurde.
Jeden Matiz co nie przyjechał.
Ale za to poświęcenie. Musisz, kurde, to
Ale na pocieszenie nie jest daleko stąd, mieszkam 2 kilometry stąd.
Zesłowałem go, tylko oszukuję sobie. Słuchajcie, aż mi się nie chce wierzyć, że...
A ten jeszcze to się pompa zepsuła.
No właśnie.
Dobre.